Witam, z tej strony Kuba z kanału PNTCMZ Football. I dzisiaj na tym odcinku przedstawię wam kilka zwodów piłkarskich, dzięki którym okiwacie każdego obrońcę, więc oglądajcie. I jest to już kolejny odcinek z tej serii. Pod poprzednim odcinkiem wbiliście naprawdę mega dużo łapek w górę i bardzo dużo wyświetleń. Tutaj macie dokładne statystyki. Zobaczcie sobie, że jest to naprawdę spora liczba i możemy się teraz umówić tak, że jeżeli pod tym filmem będzie ponad nie 2000 łapek w górę, nie 3, tylko 7000 łapek w górę, nagrywam kolejne 3 zwody, dzięki którym okiwacie każdego obrońcę. Więc jest po co łapkować. Zjedźcie teraz sobie myszką czy tam palcem, kliknijcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, bo zauważyłem, że tak wcześniej mówiłem też w innych odcinkach, że wielu z was oglądających moje filmy nie subskrybuje mojego kanału, więc zasubskrybuj, zostaw łapeczkę w górę, bo naprawdę jest po co. Filmy są zawsze regularnie dodawane co tydzień. Sorry, że przedłużam tak na samym początku, ale chciałem was jeszcze zaprosić na moje social media, na mojego Snapchata zako1039, tutaj macie dokładną nazwę i snapcode. I jeszcze na mojego Instagrama oraz fanpage'a. Oczywiście wszystkie linki czy tam te nazwy zamieszczam w opisie. I jeszcze tutaj chyba na dole też zamieszczę, jeżeli się będzie dało. I już nie przedłużając, zaczynamy odcinek. Dobra, więc pierwszym zwodem, jaki wam przedstawię, będzie tak zwany fake pass. W sumie nie wiem, czy taka nazwa istnieje na polskim rynku, bo spotkałem się z nią gdzieś tam na angielskim, czy tam nawet nie wiem jakim zagranicznym, w każdym bądź razie. I ten trik według mnie jest naprawdę bardzo skuteczny i jest bardzo prosty i według mnie okiwacie nim, tak jak wcześniej mówiłem, bo takie właśnie zwody tutaj przedstawiam, dzięki którym okiwacie każdego przeciwnika. Więc wygląda to tak, nabiegamy na przeciwnika, symulujemy podanie w wewnętrzną stronę, oczywiście zwód wykonujemy lepszą nogą, bo zazwyczaj tak jest, że lepszą nogą możemy łatwiej okiwać przeciwnika, ponieważ mamy lepszą skuteczność, ponieważ gdy jesteśmy prawonożni, to lepiej władamy po prostu prawą nogą. Więc tak, ten zwód polega na tym, że podbiegając do przeciwnika, udajemy, że podajemy piłkę takim oto ruchem, po czym nagle jak najszybciej zmieniamy kierunek biegu. Możemy w taki sposób łatwo wywieźć pole przeciwnika, ponieważ wykonując tak jakby takie zamarkowanie podania, przeciwnik od razu będzie chciał oderwać nam piłkę z tej strony i automatycznie jego noga pójdzie w tą stronę i my szybkim ruchem zmieniamy kierunek biegu i go kiwamy. Jest naprawdę bardzo prosty zwód i bardzo skuteczny. Wydaje mi się, że jeden z najlepszych zwodów, jakie w ogóle istnieją. Spotkałem się z nim niedawno. Spróbowałem go już stosować na meczach, czy tam treningach, luźnych gierkach. Jest to naprawdę bardzo dobry trik, polecam. I wygląda on tak na większej prędkości. Podbiegamy do przeciwnika. Oczywiście tak przy każdym zwodzie musicie pamiętać o tym, żeby wykonywać mylące ruchy, mylący balans ciałem, żeby zmylić dodatkowo przeciwnika i dzięki temu zwiększyć skuteczność swojego triku.
Ale mi zrobiłeś w chuja, bo ja się w tamtą stronę popatrzyłem.
<laughs> Serio?
No.
I przeniosłeś kamerę też w tamto?
No.
<laughs> Właśnie tak wygląda balans ciałem, żeby zmylić nawet operatora.
Jest to też dobry zwód na to, żeby ustalić sobie szybko prostą pozycję na uderzenie na bramkę, więc jak jesteśmy blisko bramki, to naprawdę polecam stosować ten zwód, bo jest on prosty, szybki i skuteczny. Drugi zwód jest bardziej do takiej sytuacji, gdzie mamy przeciwnika przed sobą metr i nie mamy już czasu, żeby się rozpędzonym na niego nabiegać, bo wtedy jest na pewno łatwiej okiwać i wtedy najlepiej jest go zmylić w taki sposób. Bierzemy sobie piłkę, też również przetaczamy w tą stronę. Mamy przeciwnika na tej stronie. Gdy zauważymy, że on wystawia stopę szybko w kierunku piłki, żeby ją odebrać, my naprawdę jeszcze szybszym ruchem wykonujemy taką zmyłkę. Jest to kolejny zwód naprawdę bardzo prosty i bardzo efektowny. Przeciwnik podbiega. Możemy wykonywać ten zwód na dwa sposoby, ponieważ możemy też przetoczyć najpierw, a następnie po prostu odbić. I to też jest dobre. I to w sumie nie ma różnicy. Zależy od nas, czym się czujemy lepiej. Musicie pamiętać o tym, że jest przed wami przeciwnik, który chce wam odebrać piłkę i musicie zawsze wykonywać zwody w odpowiednim momencie przed przeciwnikiem i zawsze, patrząc na jego ruchy ciała, sobie wybrać jak najlepszy zwód w danym momencie trzeba wykonać. Trzeci zwód będzie już trochę trudniejszy i wydaje mi się, że taki bardziej pokazowy niż taki w praktyce do stosowania na meczu, ale możecie go stosować na przykład na WF-ach czy takich różnych gierkach, żeby się popisać przed kolegami. I wygląda on tak. Możecie sobie ćwiczyć to w taki sposób. Bierzecie piłkę i wykonujecie taki ruch najpierw. Najpierw trzeba opanować to, żeby nauczyć się idealnie podbijać piłkę w górę, żeby później przebić łatwo piętą. Kolejnym ruchem będzie coś takiego, że przetaczamy sobie jeszcze dodatkowo nogą i podbijamy do góry. Następnie dokładam do tego odbicie piętą nad sobą i nad przeciwnikiem. Dzięki za obejrzenie tego odcinka do końca. Jeżeli Ci się spodobał, to jak wcześniej mówiłem, zostaw łapeczkę w górę, 7000 łapek w górę i kolejne 3 zwody, dzięki którym okiwacie każdego obrońcę. Więc łapkujcie, subskrybujcie, wbijajcie jeszcze na moje social media. Tutaj macie jeszcze takie logo do mojego kanału. Możecie teraz na nie najechać myszką. Pojawi się wam taka etykieta i pojawi się taki mój ulubiony przycisk subskrybuj czerwony i kliknijcie go i mnie zasubskrybujecie. No i widzimy się już za tydzień albo nawet wcześniej w kolejnym odcinku. Cześć!